Masz prawo wiedzieć. Zaprasza Jarosław Put.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w naszym nowym, kolejnym odcinku z cyklu Masz Prawo Wiedzieć. Dzisiaj, kochani, chciałbym z Wami omówić wielką nowelizację, wielkie wow, które się pojawiło w tamtym tygodniu, dokładnie mówiąc w środę, weszła w życie nowelizacja ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych i tamże właśnie dokonano wielkiego wow dla nas pacjentów. Zaraz powiem, o co chodzi, na czym to polega i czy faktycznie jest to takie wielkie wow. Zresztą na końcu chciałbym, żebyście się również w tym temacie wypowiedzieli, ale zanim do tego przejdziemy, pozwólcie, że po pierwsze zachęcę Was jak zawsze do subskrypcji kanału, po drugie do polubienia moich mediów społecznościowych, czyli Masz Prawo Wiedzieć, jak również Fundacji Wyrównywania Szans Nadzieja, którą mam przyjemność prowadzić. No i oczywiście na koniec ostatnie zdanie w tym zakresie, do wciśnięcia magicznego tutaj na kanale YouTube'owego dzwoneczka. Kochani, no właśnie, nowelizacja ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanej ze środków publicznych, gdzie od minionej środy, uwaga, uwaga, nie potrzebujemy, kochani, skierowania do trzech nowych lekarzy, do których dotąd potrzebowaliśmy skierowania od lekarzy tych podstawowej opieki zdrowotnej, czyli teraz nie musimy mieć skierowania do, po pierwsze, psychologa, po drugie, optometrysty, a po trzecie lekarza medycyny sportowej. To są trzech specjalistów, którzy doszli nam do tego katalogu, który zawiera artykuł właśnie 57 ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych, czyli cały czas mówimy tylko i wyłącznie o tych usługach na NFZ, bo oczywiście no, prywatnie to jest poza systemem i problemu żadnego chyba tutaj nie ma, zwłaszcza jeśli mamy kasę. Natomiast tutaj w tym przypadku no, tych trzech specjalistów nam się pojawiło, ten katalog się nam rozszerzył. Warto tak na marginesie dodać, tak powiem Wam przykładowo, do jakich specjalistów już teraz nie potrzebujemy tego skierowania, jeśli tego nie pamiętacie. Po pierwsze, nie potrzebujemy skierowania do psychiatry, czyli no dlatego pewnie dołożono tego psychologa, tak, w dobie zwłaszcza teraz no, tego kryzysu zdrowia psychicznego, ruch jak najbardziej pożądany, chociaż w moim głębokim przekonaniu okropnie spóźniony, no ale lepiej późno niż wcale. Jeśli chodzi o kolejnych lekarzy, których tak mamy w tym katalogu z artykułu 57, znajdujemy tam m.in. właśnie lekarzy, do których nie musimy mieć skierowania, to znaczy położnik, ginekolog, to znaczy dentysta, to znaczy onkolog i to są między innymi oczywiście ci specjaliści, którzy mi tutaj teraz na myśl przychodzą. Natomiast pozwolę sobie Wam może też tutaj wkleić poniżej całą treść tego artykułu 57, gdzie mamy ten cały katalog lekarzy specjalistów, do których nie potrzebujemy skierowania. Warto się z tym wszystkim zapoznać i sobie to przeczytać. No, czy to jest jakaś wielka zmiana, czy to jest wielkie wow? No, oczywiście, że nie. Uważam, że to jest normalność, która powinna być już dawno dokonana. Warto, że wreszcie to weszło w życie, chociaż no czekamy wszyscy pewnie chociażby na laryngologa, to jest myślę lekarz, do którego wielu z naszych tutaj pacjentów czeka bez zapisu, żeby się można było dostać, to po pierwsze, ale w ogóle przede wszystkim bez skierowania. Kochani, także to jest ta wielka nowelizacja, o której trąbią i mówią politycy. Dobrze, że ona się pojawiła, chociaż, tak jak powiedziałem przed chwilką, w moim głębokim przekonaniu jest to nowelizacja jak najbardziej spóźniona. Kochani, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, czy ta zmiana w waszej opinii jest pozytywna, czy jest spóźniona, czy jest taka adekwatna w czasie. Chciałbym, żebyście się tutaj wypowiedzieli i będę oczekiwał na jakieś wasze tutaj burzliwe być może dyskusje w komentarzach pod naszym filmikiem. Tymczasem bardzo serdecznie za to spotkanie dzisiejsze Wam dziękuję. Was serdecznie oczywiście pozdrawiam, a zwłaszcza studentów, którzy już niedługo zaczynają nowy rok akademicki, bowiem niestety uczniowie wcześniejsi, no już od stycznia, nie od stycznia, kochani, od września. Widzicie, to z tego zaangażowania się tutaj pomyliłem. Już do szkół uczęszczają, no a za parę dni niestety studenci pójdą w ich ślady. Tymczasem trzymajcie się ciepło, serdecznie Was jeszcze pozdrawiam. Dobrego dnia, cześć!